Ewangelia w pigułce, pierwszy list świętego Jana, rozdział drugi. Pierwszy list świętego Jana, rozdział drugi, jest pełen mądrości i wskazówek, które prowadzą nas ku głębszemu zrozumieniu Ewangelii. Apostoł Jan ukazuje prawdę o Jezusie Chrystusie, zachęca do życia w światłości i miłości, przestrzega przed zwodzeniem przez świat oraz wskazuje na nadzieję, jaką daje życie wieczne. Przyjrzyjmy się teraz temu przesłaniu krok po kroku. Jezus Chrystus, nasz orędownik i ofiara przebłagalna. Jan rozpoczyna pisząc: Dzieci moje, piszę wam o tym, abyście nie grzeszyli. Gdyby jednak ktoś zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, sprawiedliwego Jezusa Chrystusa. On jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, ale także całego świata. To przesłanie daje nadzieję każdemu z nas. Jezus Chrystus jest naszym orędownikiem przed Bogiem Ojcem. On wstawia się za nami i przez swoją ofiarę na krzyżu zmazuje nasze grzechy. Jego zbawcza moc dotyczy nie tylko wybranych, ale całego świata, każdego, kto w Niego wierzy. Dobra nowina. Nawet jeśli upadniemy, Jezus Chrystus jest gotowy nas podnieść, oczyścić i prowadzić ku Ojcu. Ewangelia. Jezus jest naszym Zbawicielem i pośrednikiem, a Jego ofiara zapewnia przebaczenie i życie wieczne. Miłość wyrażona przez posłuszeństwo. Apostoł Jan pisze dalej. Po tym rozpoznajemy, że Go znamy, jeżeli przestrzegamy Jego przykazań. Kto mówi, że Go zna, a nie przestrzega Jego przykazań, jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Nasza miłość do Boga i nasza wiara w Jezusa Chrystusa muszą objawiać się w naszym życiu. Ewangelia zachęca nas do wierności Bożym przykazaniom, które są wyrazem Jego miłości do nas. Przestrzeganie Bożych przykazań jest dowodem, że naprawdę znamy Boga. Dobra nowina. Miłość do Boga to nie tylko słowa, to także życie zgodne z Jego wolą. Ewangelia. Przestrzegając przykazań, doświadczamy doskonałej miłości Bożej, która prowadzi nas do jedności z Nim. Życie w światłości i miłość do bliźnich. Jan podkreśla, że miłość do bliźnich jest fundamentem życia w światłości. Kto miłuje swego brata, trwa w światłości i nie staje się dla nikogo przyczyną upadku. Kto zaś nienawidzi swego brata, trwa w ciemności i chodzi w ciemności. Ewangelia zaprasza nas do życia w Bożej światłości, która oznacza miłość i troskę o innych. Prawdziwa wiara w Jezusa Chrystusa wyraża się w naszym podejściu do bliźnich, w wybaczaniu, jedności i miłości. Dobra nowina. Miłość do bliźnich jest odbiciem Bożej miłości do nas. Żyjąc w miłości, kroczymy w Jego światłości. Ewangelia. Jezus uczy nas, że miłość jest największym przykazaniem, zarówno wobec Boga, jak i wobec innych ludzi. Ostrzeżenie przed miłością do świata. W dalszych słowach apostoł pisze: Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Wszystko bowiem, co jest na świecie, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha ze spraw doczesnych, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. Ewangelia przestrzega przed pokusami, które mogą nas odciągnąć od Boga. Świat oferuje tymczasowe przyjemności, które często prowadzą do grzechu, ale życie z Bogiem przynosi trwałe szczęście i nadzieję na wieczność. Dobra nowina. Kto miłuje Boga bardziej niż świat, trwa na wieki, wykonując Jego wolę. Ewangelia. Przezwyciężając pożądliwości świata, wybieramy życie w zgodzie z wolą Bożą i odnajdujemy pokój w Jego miłości. Trwajcie w Synu i Ojcu. Jan kończy swoje przesłanie mocnym wezwaniem. Niech trwa w was to, o czym słyszeliście od początku. Jeżeli przetrwa w was to, o czym słyszeliście od początku, to i wy będziecie trwać w Synu i w Ojcu. A obietnicą, którą On nam dał, jest życie wieczne. Ewangelia przypomina nam o trwałości Bożych obietnic. Jezus Chrystus jest drogą do Ojca i źródłem życia wiecznego. W Nim mamy nadzieję, która nigdy nie przeminie. Dobra nowina. Życie wieczne jest obietnicą, którą Bóg daje każdemu, kto trwa w wierze. Ewangelia. Trwanie w nauce Jezusa Chrystusa prowadzi nas do pełni życia w jedności z Ojcem. Podsumowanie. Pierwszy rozdział pierwszego listu świętego Jana to wezwanie do życia w świetle i miłości. Rozdział drugi natomiast rozwija te myśli, zachęcając nas do praktycznego stosowania Ewangelii w codziennym życiu. Po pierwsze, Jezus Chrystus jest naszym orędownikiem i ofiarą przebłagalną. W Nim mamy przebaczenie i zbawienie. Po drugie, nasza miłość do Boga powinna objawiać się w posłuszeństwie Jego przykazaniom. Po trzecie, miłość do bliźnich to znak, że kroczymy w światłości Bożej. Po czwarte, nie miłujmy świata, ale wybierajmy życie w wierności Bożej woli. Po piąte, trwanie w Synu i Ojcu prowadzi do obietnicy życia wiecznego. Ewangelia zachęca nas, byśmy każdego dnia trwali w miłości do Boga i bliźnich, ufając obietnicom Jezusa Chrystusa. Tylko w Nim znajdujemy prawdziwe życie i nadzieję na wieczność.